Tym razem miałem okazję pospinningować w warmińskich wodach, czyli mega krystalicznie czystej rzece oraz pięknym, głębokim zbiorniku.
Jest.
Pierwszego dnia zabrałem woblerki i ruszyłem w poszukiwaniu klenia z tej nowej rzeki.
To poznajemy nową rzekę dzisiaj. Piękna, czysta rzeka, zarośnięta, ale i też bardzo głęboka. No i nie najwęższa. Trzeba przyznać, że też szerokością nie ustępuje chociażby mojej Radomce. Jest. Uhu. Pierwszy potwór z nowej rzeki, taki kleniozaur. Wołaj większe. Nic dziwnego, że ponoć są tu liczebne duże klenie, bo naprawdę mają gdzie się schować. Przy moście szukałem rzeki, żeby zostawić gdzieś samochód i mieć punkt orientacyjny. Jest. No przyjemne, ale jakie to było ciężkie podbieranie, sobie sprawy nie zdajecie. No muszę przyznać, że to było jedne z cięższych podbierań w moim życiu. Tutaj nie ma w ogóle dojścia do brzegu na tej rzece. Trzeba się ładować do wody, a jak się wchodzi do wody, to od razu jest wody po szyję. <laughs> Więc jakimś cudem udało mi się podebrać tą rybę, ale naprawdę jest to trudne. I muszę przeczytać, czy tutaj można pływać na bellyboacie, bo jeśli tak, to to by było niesamowite rozwiązanie. Pływać i oczywiście łowić, bo kajaki tutaj pływają sobie swobodnie. Natomiast chciałbym też bardzo z bellyboata to spróbować za kleniami. Oj, to mogłoby być naprawdę coś fajnego. Okoń. Big Fat Book, nawet na nie swojej ziemi. Fajny okoń. Taki okonik. <laughs> Śpiali.
No i drugi dzień na Warmii spędziłem na odkrywaniu głębokiego jeziora wspólnie z Markiem, który był moim przewodnikiem i znał tą wodę.
O, jest. Ten będzie malutki. Ale jest.
Znaczy przypomniałem sobie, nigdy tutaj, powiem ci, jeszcze w tym roku nie łowiłem, nie? W tym miejscu.
No.
Tylko przypomniałem sobie tutaj o tym, bo spod lodu to łowiłem, nie? Właśnie jak ten kanał jest, to z tamtego jeziora przychodziliśmy na te, wiesz, na lód. A że to była taka, wiesz, spokojniejsza zatoka.
A wiesz, na tych mazurskich jeziorach warmińskich... O! O, będzie dobry chyba, co? Ja też mam. <laughs> Dublet.
O, coś ładnego. Patrz, patrz, patrz.
Tak? O kurde. I ty masz dobrą wędkę. Szczupak może być albo okoń. A nie, no raczej okoń.
O, tak, zobacz.
O kurde, ale kloc. Ale kloc, daj spokój.
Tak już można łowić.
Piękny potworek. Trzydziestaczek już jest na bank. Coś wypluł chyba z pyska czerwonego.
Co?
Widziałeś?
Tak, no, ten skaleczony był.
Jestem pod wrażeniem, jaka to jest przejrzystość, wiesz? U nas, jak widzisz, jak wstajesz do wody i widzisz swoje stopy, to już jest zajebiście.
To już jest dobrze?
Zobacz. Przecież tam było ich z 8 sztuk. No, wszystko fajnie, nie? Tak jakby miałem po 30.
Dwudziestki brały.
No, zabawa jest przednia. Tylko że ten to nawet nie będzie miał 15. A to jest czyściutka woda. Pyk, pyk, pyk.
Było jak spławik. I ten.
Ale nie wiem, czy to nie będzie trochę lepszy. No, może być. Nie, poddał się. Jakoś przymurował na początku.
I ten. I jak ktoś go namierzy i kurę, to ten. Jak gdzieś łódek 3 czy 4 łódki stały koło tego, to w kupie, to mówię, to a chyba drzewo namierzyli. <laughs>
Nie, no jest troszkę większy niż tamte. Na drzewo namierzyli?
No, to mówię, to już drzewo namierzyli. I w koło obok tego drzewa ten machałem, nie?
Co rzut, to jest okoń. Non stop.
Widzisz, jak miesza przynęta jest inaczej, nie?
No. Ale jak czasem przymuruję, to aż przyjemnie. Chyba że jest większy.
Nie chcę nic mówić, ale coraz większe, nie?
Większy z tych mniejszych.
No.
<laughs>
<laughs> Dobra, rzucamy, aż 40 będzie, szóstka.
Biorą okoniaki.
Kormorany latają. Weź to wykarm. A też miałem właśnie branie w tym rzucie. Nie no. Gigantyczny. Na filmie policzę, ile złowiłem tych okoni. Podejrzewam, że... O! Co, większy?
Takie wrażenie, no nie, już.
Na początku tak mocno murują, zauważyłem. Głową tą biją, a później się poddają. Ale no musi mieć chociaż te 20. Nie. Taki, jak to powiedziałeś, większy z tych mniejszych. Nie no, trochę większy.
Ale jak zapierdzielił przynętę, które całą zasunął, to?
Nie no, może ten to miarowy, czy nie?
Nie. Tamten to wiesz, miał tak, że jak to się nazywa? Tylko się dziubnął na haczyk, nie?
No.
A ten cało zasunął.
Ale ławica to jest potężna tutaj tych okoni. Pewnie z kilkadziesiąt albo kilkaset to ich tu stoi. Ale kolorki fajne. Jak wciąłeś, to musi mieć przynajmniej 20. Chociaż idzie jak szmatka. <laughs> Większa ta przynęta niż jego pyszczek.
No, czepię się. No już, czekaj, bo mama i tatę.